Cześć wszystkim, z wami Vika, spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym i jako ostatnia premiera stycznia u nas wpada zdrapka Mega Pensja, która już ma 100 kolejną edycję. Kosztuje ta zdrapka 10 zł, główna to 550 tysięcy. Całkiem fajnie. Niestety ja jeszcze nie wygrałam głównej. Najwyższa nasza wygrana w tej zdrapce to 200 zł po prostu wieki temu. Czy lubię tą zdrapkę? Lubię. Średnio, ale lubię. Tej zdrapki, akurat tej edycji jeszcze nie drapałam. Wszystko wydrapiemy razem. Zdrapki kupowałam w kolekturze, mam tutaj po kolei, czyli numery 9, 10 i 11. Główna to dwa razy napis Mega Pensja. Reszta stopni to szukamy nasze liczby wygrywające. Myślę, że niezwłocznie możemy drapać. Zacznę od zdrapki o numerku 9. No i ruszamy. No to odkrywamy nasze liczby wygrywające. I w zdrapce numer 9 to 44, 18, 39, 2 i 27. O, tak będzie wszystko widać. Co mamy? 34, 31, 7, 6, 28, 37, 1, no na razie oboki albo coś podobnego, 16, 45, 22, 43, 32, 19, no oboki, oboki, 12, 41, mega pensja, 47, dwa ostatnie okienka, 11, którego nie mamy i 23. Litery kontrolne podejrzewam, że tutaj. No i mamy równe. To zabieramy się za zdrapkę o numerku 10. Tutaj my szukamy 49, 48, 13, 29 i 11. A mamy 15, 6, 17, 28, 1, mega pensja, 2, 3, 42, 46, 9, 47, 32, 16, 7, 43, 35, 4, 12, 39. Dziesiąty numer również niestety się nie spisuje. To zabieramy się za ostatnią dzisiejszą premierową zdrapkę. Dzisiaj bez bonusa, tylko sama zdrapka premierowa. No i co tutaj szukamy? Znowu szukamy jedenastkę.
Zobaczymy. Z tych wszystkich liczb moja ulubiona to jest 42. Zobaczymy, czy ona coś mi przyniesie. 9, 47, 11, 42 i 5. 11, 11. Wcześniej miałam teorię, że jak numer zdrapki taki sam jak jedna z liczb, które szukasz, to będzie przegrana. Nie wiem, sprawdzimy tym razem, jak wypadnie. 48 mamy obok, piątka mamy wygraną, mamy zwrot. Dobrze. Jedynka, to ja przez przypadek wydrapałam. 40 nie mamy, siódemka, 3, 13, mega pensja, 33, 12, 24, 43, 16, 27, 17, 22, 45, 19, 2 i 35. Ma być jakieś B, C, nie wiem, C. No to premiera się odbyła, wygrana się pojawiła. Niestety tylko jedna, tylko zwrot, ale to jest lepiej niż wcale. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko z Warszawy. Pa!